Młode wilki zawsze będą szły przy sobie Kochankowie, których nawet śmierć nie rozdzieli Tak myśleli, choć rodzice wciąż mówili Nie jesteście sobie przeznaczeni jesteście sobie Ludzie chcieli ich pouczać Mówili chłopcze zwolnij trochę A on na to ja nie jestem żadnym chłopcem Odbijał piłkę Chłopaki są, a ja jestem młodym wilkiem Żadnej pracy Żadnej szkoły woleli w pociąg wsiąść i jechać tam gdzie poprowadzą tory Tygodnie spędzone poza domem Namiot nad jeziorem spadających jazdy nad morzem I tylko jedno życzenie, by w końcu się uwolnić Od kontroli, którzy zawsze muszą plany W końcu ruszyć w drogę Nie spać na peronie, gdy ostatni pociąg odwołają Jeden przekręt na parkingu był okazją Czarny ścigacz Uwierzyli, że marzenia właśnie się spełniają Od Filki muszą być wolne, zwłaszcza gdy są młode zwłaszcza gdy są także bądź takim młodym wilkiem Tylko yeah. pamiętaj, że życie jest yeah. bliskie yeah. Jeśli jednemu z was coś złego się stanie Drugi damu wsparcie, miłość, przyjaźń i oddanie Drugi dam wsparcie, miłość, przyjaźń i oddanie. Nie spała całą noc, czekając, kiedy zadzwoni. Musiało coś się stać, przecież tak nigdy nie robi. Gdy telefon się odezwał, była pełna nadziei. Choć za chwilę całe życie miało w koszmar się zmienić. To był wyścig, chciał zarobić parę gram. Zaskoczyć, a teraz nie będzie chodził. Dawał z siebie wszystko, ale jednak coś nie wyszło W siebie motor i nadzieję na przyszłość Pod szpitalem stalinni to najbliższe młode wilki Z kowyt silników oddawał hołd temu, co w wyścigu stracił wolność On nie umarł jeszcze, chociaż dziś zmarła jego młodość Myślał, że odejdzie, jednak ona została Najwierniejsza partnerka z ibilczego stada Nie zawyła w miłości, milcza też w cierpieniu Młode wilki zawsze razem będą iść we przeznaczeniu Że życie jest śliskie, jeśli jednemu z was, coś złego się stanie, drugi damu dam parcie miłość, przyjaźni i oddanie Czy także bądź takim młodym wilkiem, tylko pamiętaj, że życie jest bliskie Jeź jednemu z was, coś złego się stanie, drugi dam wsparcie, miłość, przyjaźni i oddanie Czy także, bądź takim młodym wilkiem, tylko pamiętaj, że życie jest Jeśli Jeżeli jednemu z was coś złego się stanie, drugi dam wsparcie miłość, przyjaźni i odbranie Czy także bądź że życie jest bliskie. Jeśli jednemu z was coś złego się stanie, drugi damu wsparcie, miłość, przyjaźń i Nie oddanie.